Witam Państwa na konferencji prasowej, która związana jest z inauguracją budowy obwodnicy Kępna, etap drugi.
Myślę, że to dla Kępna i tej południowej części województwa wielkopolskiego bardzo ważny dzień. Otóż dzisiaj tak oficjalnie i uroczyście inaugurujemy budowę drugiego etapu obwodnicy Kępna. Obwodnicy, która jest częścią drogi ekspresowej S11, czyli będzie budowana w standardzie drogi szybkiego ruchu. Szanowni Państwo, ta okazja jest również dobrym momentem do tego, aby podzielić się z Państwem generalnie informacjami tego, jak Ministerstwo Infrastruktury realizuje program budowy dróg krajowych i autostrad. Otóż ten program rozpisany jest na lata 2014-2023 z perspektywą do 2025 roku. W tym okresie czasu chcemy przeznaczyć na budowę dróg szybkiego ruchu aż 135 miliardów złotych. To o 28 miliardów złotych więcej niż jeszcze planowano w 2015 roku, bowiem w lipcu 2017 rząd Prawa i Sprawiedliwości, ówczesna premier pani Beata Szydło, na wniosek ministra infrastruktury pana Andrzeja Adamczyka, a wtedy ministrem inwestycji i rozwoju, a zarazem ministrem finansów był obecny premier pan Mateusz Morawiecki, podjął decyzję o zwiększeniu tego limitu właśnie do 135 miliardów złotych, żeby do 2025 roku zrealizować jak najwięcej zadań, tak aby nasz kraj, nasza ojczyzna była objęta rusztem komunikacyjnym, czyli autostradami i drogami ekspresowymi, żeby kompleksowo skomunikować Polskę i wszystkie jej regiony. I realizacja tego zadania jest właśnie jednym z wielu elementów realizacji tego wielkiego i bardzo ambitnego planu budowy dróg szybkiego ruchu. Drogi szybkiego ruchu to komfort, to bezpieczeństwo w przewozach ludzi, ale również w transporcie dóbr, czyli towarów i usług, ale to też taki podstawowy determinant do rozwoju. Tam, gdzie powstają drogi szybkiego ruchu, tam są tworzone nowe miejsca pracy, tam potencjał gospodarczy rośnie. I jestem przekonany, że obwodnica Kępna, tak bardzo potrzebna, byłem przed chwileczką w samym mieście, jest ono zakorkowane, nie tylko odciąży Kępno z tego ruchu tranzytowego, nie tylko pozwoli na to, aby mieszkańcy tego pięknego miasteczka mogli swobodniej oddychać, mogli bezpieczniej poruszać się w centrum miasta, Nie słyszeli tego hałasu, nie słyszeli tego tumultu związanego z ruchem tranzytowym, ale też pozwoli na to, aby ten teren otrzymał nowy bodziec rozwoju gospodarczego. I to jest właśnie istota budowy drogi szybkiego ruchu.
Bardzo dziękuję, bo to dzisiaj kolejny symboliczny moment naszego spotkania. To, że Kępno czekało na obwodnicę 40 lat, to my samorządowcy, ale także mieszkańcy doskonale wiemy. To, że ona się realizuje od października tak naprawdę 2015 roku, kiedy było pierwsze podpisanie umowy z wykonawcą pierwszego etapu, który już został zrealizowany, zresztą został zrealizowany i oddany 2 miesiące przed czasem, oficjalnie, uroczyście przez pana premiera Mateusza Morawieckiego, jakby została zapowiedziana realizacja tego drugiego etapu. To jest właśnie ten etap, który nas potrafi wszystkich łączyć. Dzisiaj to jest symboliczny dzień, bowiem zbliżamy się kolejnymi krokami do finału. I bardzo dziękuję serdecznie i panu Tomkowi Ławniczakowi, i Jankowi Mosińskiemu właśnie za tą współpracę parlamentarną, senatorowi Mikołajczykowi właśnie za te wspólne działanie. Dla nas, kiedy zawsze spotykaliśmy się i rozmawialiśmy w Wielkopolsce, to mieliśmy jeden cel, żeby działać skutecznie dla mieszkańców, dla regionu nie tylko południowej Wielkopolski, ale Wielkopolski, bo S11 jest kręgosłupem infrastrukturalnym. Panie ministrze, dziękuję za to, że docenia pan właśnie wagę tego rozwiązania infrastrukturalnego. Zresztą współpraca z Ministerstwem Infrastruktury poprzez Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju, kiedy to wspominam z ogromnym sentymentem te 15 miesięcy mojej pracy, to jest naprawdę wiarygodność i skuteczność realizowanych inwestycji i wykorzystania środków europejskich, co jest także dowodem naszej wielkopolskiej ziemi. Dziękuję panu dyrektorowi Markowi Napierale. Panie dyrektorze, to, że stan naszych dróg wygląda tak w Wielkopolsce, to jest pana zasługa. To jest właśnie strategia, skuteczność, to jest umiejętność przewidywania, to jest właśnie projektowanie, że jak są pieniądze, to my jesteśmy gotowi. Wielkopolska zawsze jest skuteczna i gospodarna i przedsiębiorcza, właśnie bo stoi siłą wszystkich kadr. Dziękuję pani dyrektor, która piastuje dzisiaj dwie funkcje, bo jest dyrektorem oddziału i wrocławskiego, i opolskiego. Ale kto nie jak kto inny, pani dyrektor, kobiety zawsze potrafią efektywnie wykorzystać swój czas. To jest dla mnie ogromny powód do satysfakcji. Dziękuję wykonawcy, temu, który dzisiaj jest na placu budowy. Panowie mi mówili i uspokajali, że to taka prosta robota. Mówi, pani minister, wtedy jeszcze kilka miesięcy temu, 2 miesiące przed czasem, my damy jeszcze radę szybciej.
Szanowni Państwo, dostojni goście. Jadąc tutaj, tak sobie wspominałem czas, dlatego że już od kilkunastu lat mam zaszczyt pieścić to stanowisko. Jak widząc stan drogi krajowej nr 11, a trzeba powiedzieć, że ma ona w Wielkopolsce ponad 340 km, Na południe ponad 170. Oczywiście nie było szansy na takie środki, jakie mamy dzisiaj. Także tu bardzo, bardzo <laughs> dziękujemy wszystkim, którzy, że tak powiem, o to mogą dbać i te środki zagwarantować. Podjęliśmy taką decyzję, że raczej nie ma szans, żeby wybudować wszystko od razu. Podjęliśmy decyzję o przygotowaniu obwodnic. I strasznie mnie dzisiaj cieszy, że właśnie jestem na tym symbolicznym rozpoczęciu drugiego etapu, ostatniej już z obwodnic, które przewidzieliśmy na południe i które przygotowaliśmy wcześniej przed wszystkim innym, czyli to były obwodnica Jarocina, obwodnica Ostrowa i teraz obwodnica Kępna w dwóch etapach realizowana. To oczywiście pozwoli skrócić, już te dwie obwodnice zrealizowane pozwalają skrócić około godzinę czas przejazdu z Kępna do Poznania. Dufam, że tutaj kolejna ta obwodnica jak zadziała, jak się Kępno uwolni od tranzytu, na który niestety drogi krajowe są skazane i to tranzytu liczącego tysiące aut, no nastąpi w mieście nowa jakość, zresztą dla podróżujących również, dlatego że w tym momencie Kępno w godzinach szczytu pokonuje się przez kilkadziesiąt minut. Oczywiście drugi powód, dla którego jestem jakby bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia, to jest fakt, że został uruchomiony ostatni z tematów, to zadowolony i niezadowolony, został uruchomiony ostatni z tematów, jakie mamy zapisane w programie budowy dróg krajowych tej perspektywy finansowej. My oczywiście przygotowujemy teraz połączenie tych obwodnic drogą ekspresową S11 i tutaj wielka, wielka prośba dla wszystkich, którzy mogą cokolwiek zdziałać, bo nie lubimy się nudzić, także ponieważ to już ruszyło, S5 wskazuje wszystko i tutaj dopełnimy wszelkich możliwych starań, żeby w tym roku zadziałała. Za przygotowania do drogi ekspresowej S11 mamy bardzo zaawansowane, spoza drobnymi dwoma czy trzema ogniskami, powiedzmy trudnymi czy zapalnymi. Prace przebiegają bez przeszkód i tu już dzisiaj zgłaszam akces, że za 2 do 3 lat no, zgłosimy się po pieniążki, <laughs> szanowni państwo. Zgłosimy się po pieniążki, żeby jakby dopełnić tutaj tego dzieła.
Tylko 7 kilometrów. Ale jak ważne. Jak ważne będzie mógł powiedzieć pan burmistrz i pani wójt. Bo to faktycznie droga, która jest, nie przesadzę, ale pewnym zbawieniem dla gminy Kępno, samego miasta Kępna i również gminy Baranów i miejscowości Baranów. Pozwoli naprawdę na uzdrowienie Tego ciągu komunikacyjnego. Jest tak zatłoczony, jest taka ilość tych samochodów, o których tutaj pan poseł przed chwileczką mówił, która naprawdę przeszkadza żyć. Bardzo dziękujemy, że ta inicjatywa, która kilka lat temu powstała i tutaj wszystkim inicjatorom bardzo serdecznie dziękuję. Pani poseł, te działania były ogromne, ale i skuteczne. I dzisiaj w imieniu wszystkich mieszkańców, w szczególności miasta Kępna, miejscowości Baranów, wszystkich mieszkańców powiatu kępińskiego bardzo serdecznie dziękuję. Bo pomimo tego, że dopiero się zaczyna ten drugi etap, ale on naprawdę ucywilizuje transport i ten komunikacyjny chaos, który w chwili obecnej funkcjonuje. Jest ciężko mieszkańcom i mam nadzieję, że za te kilkanaście miesięcy będziemy mogli z sukcesem otwierać kolejny etap.
Trzeba, szanowni Państwo, przyznać jedno, że to zasługa jest pani Angeliki Możdżanowskiej, że dopięła swego. Jak została i posłem, senatorem, ministrem, zawsze mówiła i podkreślała wagę i znaczenie obwodnicy, że to zrobi. I to zrobiła. I w imieniu mieszkańców miasta i gminy Kępno również swoim własnym za to serdecznie dziękuję. I również dziękuję jako mieszkaniec Kępna, który połowę swego życia spędził żyjąc przy ulicy Warszawskiej, czyli bezpośrednio przy drodze numer S11. Ilość samochodów, która się porusza, o której wspomniał pan poseł, ten tranzyt, ten ruch powoduje, że jest duża uciążliwość. Ale panie, szanowni państwo, ale tutaj słowa podziękowania do Generalnej Dyrekcji Oddziału Kępińskiego, bo komunikacyjnie sobie radzimy. Faktem jest, że czas jest spowolniony przejazdu. Przez miasto Kępno dochodzi do 40 minut w godzinach szczytu, ale odbywa się on w miarę bezpiecznie i daj Boże, aby tak dalej było, póki obwodnica nie będzie zrealizowana, nie będzie wykonana. Ja chylę czoła przed wszystkimi projektantami, decydentami, wykonawcami, tymi, co pozyskali środki finansowe, przed wszystkimi. W imieniu swoim, mieszkańców miasta Kępna, serdeczne słowa podziękowania. I na koniec takie zdanie, które często powtarzam przy takich różnego rodzaju zdarzeniach, bo jestem z pokolenia, gdzie jestem fanem zespołu, który śpiewa piosenkę, że w życiu piękne są tylko chwile. Oby takich chwil dla samorządu kępińskiego, dla mieszkańców Kępna było jak najwięcej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pani wójt.